Hej moi drodzy, z tej strony wasza Polishnotes i witam Was w najnowszym filmiku, o którym mnie bardzo często prosiliście, czyli jak robić notatki na kartkach w linie. Zapraszam. Jak zawsze zaczynamy od nagłówków. Nagłówek nagłówkowi nierówny, dlatego wybierzcie taki nagłówek, który będzie odpowiadał wielkości Waszej kartki oraz ilości czasu, którą chcecie na ten nagłówek poświęcić. Ja wybrałam bardzo szybką opcję, ponieważ po prostu zrobiłam długą linię moim zakreślaczem, a następnie na tej linii napisałam temat jakimś takim fikuśnym nadrukiem. W Waszym przypadku wcale on nie musi być fikuśny, mogą to być po prostu drukowane litery. W większości zeszytów bardzo często występują marginesy i jeśli nie macie w szkole nauczyciela, który drze się na całą klasę, że margines jest dla nauczyciela, to spróbujcie mojego fajnego triku, ponieważ będziemy na takim marginesie tworzyć bardzo pomocną i fajną oś. Co robimy? Bierzemy linijkę i robimy długą linię wybranym przez Was mazakiem wzdłuż takiego właśnie marginesu. I co dalej? Najlepiej robić sobie takie małe banerki, tak jak robię to ja, i pisać na nich różne odnośniki. Zawsze na górze zapisuję datę. Stworzony przez Was nagłówek poboczny może być nieco prostszy od tego nagłówka głównego. W moim przypadku pokazuję Wam bardzo prosty i szybki sposób na takie wykonanie. Wystarczą litery drukowane i ponownie cienka linia zrobiona zakreślaczem. Będzie to bardzo atrakcyjnie wyglądać, jeśli tą cienką linię zakreślaczem połączymy z naszą pionową ośką. No i oczywiście nie może się obejść bez podstawowych zasad robienia czytelnych notatek. Czyli po pierwsze, najlepiej jeden do dwóch kolorów na temat, żeby potem łatwiej Wam było wyszukiwać wszelkie dane. Poza tym pamiętajcie o odpowiednich odstępach. Odstępy to jest klucz do robienia świetnych, czytelnych notatek, których znajomi będą Wam po prostu zazdrościć i się o nie bić. Warto również pamiętać o używaniu zawsze tych samych punktów i podpunktów. Jeśli przewidujesz zrobienie rysunku, schematu, nauczyciel zapowiada, że zostawcie miejsce na jakiś konkretny wzór, schemat, wykres, cokolwiek. Uwzględnij to w swoich notatkach, żeby potem nie zalewało się to wszystko, nie zlewało się nawzajem i żeby to wszystko wyglądało jak najbardziej czytelnie i żebyś mógł łatwo odczytać wszelkie dane. Jak wygląda taki rysunek w notatce? Dobrze by było, żeby nie był on arcydziełem, znaczy się, żeby po prostu nie był przekombinowany, żeby był jasny, czytelny, klarowny i żeby po prostu miał mieć tą funkcję, którą ma mieć, czyli ma Ci on pomagać w nauce. Jak wygląda u mnie podpisywanie takich rysunków?
Robię cyferki jeden, dwa, trzy, a następnie w wolnym miejscu na dole podpisuję te cyferki. Prosta sprawa, nie muszę robić tych kresek i odnośników, przez co rysunek mi się rozgałęzia, nie wiadomo na całą stronę czy tam ile. Wbrew pozorom ja wcale nie tworzę jakichś skomplikowanych, nie wiadomo jak ozdobionych notatek. Moje notatki są proste, geometryczne, nie zawierają zbędnych ozdobników w postaci, nie wiem, kwiatuszków, wzorków czy innych pierdół. Po prostu jest jeden ozdobny napis i taka właśnie fajna ośka. I wracając do ośki, ta ośka ma multum zastosowań. Oprócz daty u góry możecie zapisywać również terminy zadań domowych, prac klasowych, co tam się Wam żywnie podoba. Bardzo fajnym trikiem jest, aby odpowiednie banerki, które zaznaczymy na naszej ośce, kolorować na różny kolor, w zależności czy jest to zadanie domowe, czy jest to data, czy jest to sprawdzian. Co do wszelkich skrótów, pamiętaj, możesz ich używać, są one dopuszczalne w notatkach, niekoniecznie na końcowych egzaminach, także trzeba uważać. Tak czy siak używaj skrótów, których skróty znasz. Znaczy, wszystko musi być dla Ciebie zrozumiałe. Wszystkie strzałki, symbole, których używasz. Ja zazwyczaj tworzę prostą strzałkę i wiem, że chodzi tutaj o skutek, taki ciąg przyczynowo-skutkowy. Jeśli robię sobie znak zapytania w kółeczku, to znaczy, że muszę coś sobie powtórzyć, albo dane zagadnienie jest trudniejsze i wymaga po prostu ponownego rozpatrzenia, przeczytania. Dół delikatnie zaczerpnęłam z metody Cornella, która polega na tym, że zostawiamy sobie rezerwę na dole kartki po to, żeby stworzyć takie podsumowanie. Co możecie w takim podsumowaniu napisać? Po prostu taki skrót myślowy, jeśli chodzi o cały tekst, który zapisałeś u góry. Dodatkowo możesz tam zapisać zadanie domowe, jeśli jest to akurat zeszyt Twój szkolny. No a dodatkowo wtedy łatwo Ci będzie przeglądać wszelkie rzeczy po prostu w zeszycie, bo jeśli będziesz chciał znaleźć jakąś konkretną rzecz, to sobie przejdziesz od podsumowania do tekstu, od ogółu do szczegółu. Również możesz taki, takie podsumowanie jakoś ładnie ozdobić, ale wiadomo, bez przesady.
Wielu osobom się wydaje, że linie są niewygodne, że tylko kratka forever, kratka jest fajna, łatwo tworzyć tabelki, łatwo jest tworzyć wszystko. No nie do końca, linie również mają bardzo dużo plusów, ponieważ równie łatwo można tworzyć tabelki, przecież nadal mamy linie, którymi możemy się po prostu posługiwać, nie trzeba cały czas mieć przy sobie linijki, aby stworzyć jakąś atrakcyjną tabelę. Ja akurat swoją tabelkę zrobiłam od ręki zakreślaczem, nie wyszła idealna, ale też nie wyszła brzydka, a zajęło mi to dosłownie chwilę i taką tabelę możecie w ciekawy sposób ozdobić choćby napisem, co na przykład dana tabela zawiera. No i od razu dzięki użyciu zakreślacza od razu się robi bardziej kolorowo, niż jakbyście robili tabelę po prostu zwykłym szarym długopisem. No i na końcu używam zakreślacza tylko w momentach, gdzie zakreślenia dana rzecz potrzebuje. Nie przesadzam z kolorami, nie przesadzam z zakreślaniem wszystkiego, bo to też po prostu nie ma sensu. Oto właśnie moja ukończona notatka. Mam nadzieję, że ten filmik zainspiruje Was do tworzenia małych arcydzieł w Waszych zeszytach w linie, ponieważ linie to nie koniec świata. Również w takim zeszycie możecie tworzyć ładne, atrakcyjne i czytelne notatki, nawet się przy tym specjalnie nie wysilając. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, zajrzyjcie po więcej inspiracji notatkowych na mojego Instagrama i TikToka i Facebooka. No i mam nadzieję, do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć, cześć!